Jak zabawa?
Fantastyczna.
Pierwsza taka impreza tak naprawdę.
Absolutnie fantastyczny pomysł, miejsce piękne, pogoda oczywiście dopisuje, w końcu jesteśmy na Florydzie i kontynuujemy tradycję polskich majówek tutaj w Sarasocie.
Jak się bawicie?
Super. Pierwszy raz jestem tutaj i po prostu rewelacja, uwielbiam. Tyle fajnych ludzi i w ogóle znajomych spotkałam i w ogóle polskie biznesy, polskie jedzenie. Super. Uwielbiam. I z Chicago przyjechaliśmy specjalnie tutaj na tą majówkę, bo się dowiedzieliśmy, że będzie ta majówka i przyjechaliśmy tutaj specjalnie.
Ale to wracasz do Chicago?
No wracamy, ale mam nadzieję, że no Sarasota jest zawsze w moim sercu, bo już tutaj jestem któryś raz i no myślę, że tutaj wrócę kiedyś.
Zostań, zostań z nami.
No na pewno.
Pierwsza taka polonijna impreza na Florydzie?
Nie, nie jest pierwsza, ale jest fantastyczna, integrująca więcej niż się spodziewałam.
Długo mieszkasz na Florydzie?
8 lat, ale przyjeżdżam do Sarasoty od 15 lat.
I pewnie chciałabyś powiedzieć, że za późno podjęłaś decyzję o tym, żeby się przeprowadzić na Florydę.
Absolutnie tak. Myślę, że 25 lat spędzone w Chicago na przedmieściach powinny być spędzone tu.
Monika Bartoszcze, nie może jej tutaj zabraknąć, agentka nieruchomości. Dzień dobry, Moniko.
No witam, dzień dobry, witam Cię, Pawle, bardzo serdecznie ponownie.
Tłumy ludzi przy Moniki stanowisku, tylko co im powiedzieć, skoro jest problem z nieruchomościami na Florydzie?
Nie ma domów, tak? Nie ma domów, ciężko z drewnem, ciężko z budową, ale dla chcącego nic trudnego. Proszę do mnie dzwonić.
A jak się bawisz prywatnie?
Prywatnie bawię się rewelacyjnie. No mamy kiełbaski, mamy piwo, mamy polskie trunki, także czego można jeszcze chcieć?
Biały Orzeł. No nie mogło was tutaj zabraknąć.
Nie mogło nas zabraknąć, tak jak żeśmy wcześniej rozmawiali na te tematy, jeździmy wszędzie, tam gdzie polskie festyny, pikniki są. Po prostu szanujemy polskość, jeździmy, no i będziemy to dalej popierać.
Jak się bawisz prywatnie?
Bardzo dobrze.
Co to znaczy bardzo dobrze?
Jeździmy, używamy życia, póki się da, ponieważ w tej pandemii to używamy, ile się da. Wyjeżdżamy wszędzie, gdzie nie musimy nosić masek. Poruszamy się po całej Florydzie. Tu jest, mamy chociaż trochę luzu.
Okej, a jak się bawisz tutaj prywatnie?
Bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dużo ludzi jest nowych, bardzo dużo nowych ludzi się sprowadziło. Widzimy, że nowe twarze, dużo młodych ludzi jest cały czas. No cieszymy się, że powiększa się ta Polonia u nas.
Tutaj nawet przyjechali ludzie z Chicago. Mówią, że specjalnie na piknik. Ja im do końca nie wierzę, ale fajnie, że są z nami.
Wiesz co, tak. Kupę twarzy właśnie, co ja widzę w Chicago, bo w Chicago mieszkałem kupę lat, rozumiesz, widzę kupę twarzy. Autentycznie to są ludzie z Chicago, których ja znam z Chicago. No i wiesz co, miło, miła niespodzianka właśnie, że chcą odwiedzić ten słoneczny stan, fajne nasze klimaty, coś pięknego po prostu. Zapraszamy więcej ludzi z Chicago, więcej Polonii zapraszamy, po prostu coś się dzieje tutaj, jest takie piękne, magiczne miejsce mamy.
Monika Sokołowski, Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa, czyli ta instytucja, do której udajemy się po pieniądze, szczególnie w tym gorącym czasie. Dzień dobry.
Dokładnie. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Zainteresowanie duże, domów coraz mniej, prawie w niektórych miejscach nie ma, ale jednak pożyczkę trzeba warto dostać.
Przede wszystkim, co jest najważniejsze, trzeba zrobić pre-approval, tak? Zanim zacznie się szukać domu. Więc wszystkich zapraszam serdecznie do kontaktu ze mną. Może podam numer telefonu, jakby ktoś chciał zadzwonić. To jest 941 740 3375.
A prywatnie jak zabawa?
Super, super, Floryda jest super, jest gorąco, fajnie, muzyka, wesoło.
Jak się bawisz?
Wspaniale. Pierwszy raz uczestniczę w tym festiwalu polskim organizowanym przez Słoneczne Radio. Jestem zachwycona. Jest tu mnóstwo Polonii z całych Stanów, z Chicago, z Sarasoty, z New Jersey, bo ja pochodzę z New Jersey, ale przeprowadzam się do Sarasoty. Jestem tu jedną nogą. I jest wspaniała atmosfera, dzieci się bawią, piękna muzyka. Naprawdę chciałabym się z wami częściej spotykać tutaj i z całą Polonią.
Tomasz Towbin, świat się zawalił. Wczoraj byliśmy w Sarasocie, mnóstwo Polaków z Chicago, dzisiaj również reprezentant Wietrznego Miasta na Florydzie.
A dzisiaj Chicago na Florydzie. Dzień dobry, witam.
Jak się bawisz?
Bardzo fajnie. Pierwsza moja taka impreza tutaj i chyba wasza też, także widać, że bardzo fajnie Polonia dopisuje.
Ale to nie jest chyba tak, choć pewnie zaprzeczysz, że specjalnie tu przyjechałeś na naszą imprezę. Wakacje?
Tak, wakacje, taki zbieg okoliczności. No miała być majówka i okazało się, że fajna impreza i już cisnąłem, żeby ta data tu fajnie była i cieszę się, że przede wszystkim mogłem ciebie zobaczyć i wielu nawet znajomych z Chicago.
Raz, dwa, trzy,
To jest Słoneczne Radio.
Słoneczneradio.com.